Mariusz przyciął rybkę. Będzie to pstrąg. Przynajmniej tak nam się wydaje po wyskokach.
Ja spróbuję tu zejść.
Czy ci zejść go podebrać?
Nie, spoko.
Mariusz, ja ci go podbiorę.
Tak? No, no.
Tak, czekaj. Tak, pstrążek. Pięknie się szamocze. A żebym się tylko nie starabanił. Jeszcze ostatni rzut na Mariusza i na rybkę, która mnie zobaczyła i... Ale będzie filmik, ty. I teraz go wpuść. Czekaj. No, wpuść go. Jest. Jest. Hej! Śliczny pstrągisko. Żółciutki.
A mówiłem, że na tego woblera coś zaraz złapę? <laughs> Dzięki bardzo.
Ale przywalił. Ty czekaj, bo ja tego nie mogę odpiąć. A nie mogę.
A, racja. O.
Szybkie odhaczenie. O, wyhaczył się.
A, już się zahaczył.
To jest ten plus tego podbieraka, że się nie plącze. Teraz nakręcimy, jak Mariusz wypuszcza. Aczkolwiek przy pstrągu nie jest to takie zbyt łatwe. Piękna rybka, uśmiechnij się.
35.
Będzie na filmie.
35. Mniej więcej. No.
Zejdziesz tam? Czy tu se?
Zaraz go wypuścimy.
A wziął z tego tutaj miejsca. Przywalił tam przy drzewie.
Ileż one mają siły. Te ryby.
Wraca do wody. Czekaj, bo operator się zagubił lekko. Dobra.
Widać ładna rybka.
Trzeba ratować pudełko. Piękna ryba. Piękne, śliczne są te pstrągi
Tak.
z tej rzeki.
Bardzo waleczne.
Inne są takie bardziej wysrebrzone, to są takie no, złote. Piękna ryba.
O.
Poszedł. Uśmiech szczęśliwego łowcy. Piona.
Dziękuję <laughs> za pomoc.
Przerywamy.